Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj chciałbym wreszcie przejść do tego drugiego etapu napomnienia, który gdzieś tam, no tak już trochę myślę, przy niektórych odcinkach gdzieś wyprzedziłem. No bo niektóre, można powiedzieć, uwagi dotyczą nie tylko napomnienia jeden na jeden, ale też pewnych kolejnych kroków, czy w ogóle postawy w trakcie napominania. Natomiast chciałbym dzisiaj powiedzieć o tym, że jest bardzo ważny taki, myślę, etap, który gdzieś pomijamy dosyć często w praktyce dnia codziennego, w zborach, myślę, że też takich relacjach po prostu chrześcijańskich, relacjach braterskich, siostrzanych, rodzinnych, wszystkich tych relacjach, gdzie te biblijne zasady po prostu są dobre i pomagają nam pom- pomagać innym, bo tak naprawdę napominanie jest po prostu sposobem może trudnym do przyjęcia, ale sposobem na pomaganie innym ludziom, którzy idą, schodzą na złą drogę. O to, o to, o to po prostu chodzi. I tu się pojawia ten właśnie wers, ten werset z osiemnastego rozdziału Ewangelii Mateusza, szesnasty. Jeśli by zaś nie usłuchał, weź z sobą jeszcze jednego lub dwóch, aby na oświadczeniu dwóch lub trzech świadków była oparta każda sprawa. Myślę sobie, że tutaj takie dwa, można powiedzieć, wychodzą um, dwa wymiary. Pierwszy wymiar to jest taki wymiar rzadko może u nas gdzieś doceniany, ale bardzo ważny w Starym Testamencie, czyli że wiarygodne świadectwo to nigdy nie jest świadectwo jednej osoby. Oczywiście ta jedna osoba może być wystarczająca, jeśli ktoś ma sumienie wrażliwe, jeśli ktoś, ktoś faktycznie no, zna prawdę, ale może zapomniał albo udaje, że zapomniał, albo z jakichś przyczyn po prostu sobie coś tam y, sam próbuje się przekonać i w tym momencie taka jedna osoba, która odważnie, w szczerości, w prawdzie w stanie, jest w stanie takiej osobie pomóc. Ale czasami jest tak, że po prostu rzeczywiście może z różnych przyczyn ta osoba już znacznie bardziej gdzieś zaszła, albo może wydaje jej się, że jest inaczej. I tutaj pojawia się ten biblijny element, bardzo ważny, myślę, również w takim codziennym życiu, bo to te zasady przecież nie są jakimiś sztucznymi, takimi formalnymi zasadami, chociaż są wykorzystywane do dzisiaj w sądownictwie większości krajów. Mianowicie właśnie kwestia tego, żeby ta, to świadectwo było wiarygodne, to się powinno pojawić nie jedna osoba, ale dwie lub trzy przynajmniej. Tak? I jak patrzymy na Stary Testament, to właśnie takie, takie wymaganie jest, żeby, żeby, żeby można było kogoś prawomocnie osądzić. Zwróćcie uwagę też przy okazji znana historia Jawnogrzesznica, drugi rozdział, gdzie nie ma tak naprawdę świadka. Ale pomijam ten temat, bo to jest trochę temat na inny temat, na inny odcinek.
I no właśnie, i tutaj pojawia się to, że w pewnym sensie temu człowiekowi napominającemu powinniśmy dostarczyć biblijnie wiarygodnego, jakby wiarygodne świadectwo. Innymi słowy, powinno się pojawić w tym momencie, jeśli ta jedna nasza rada, zakładamy, że zrobiliśmy właśnie to we właściwy sposób, to powinniśmy wybrać sobie drugą osobę, albo może drugą i trzecią, żeby po prostu on zrozumiał, czy ta osoba zrozumiała, ta kobieta, żeby właśnie dzieje się coś poważnego. Dzieje się coś poważnego i że ten temat nie jest takim tematem, który, który może zlekceważyć. Bardzo ważna rzecz jeszcze tak przy okazji dodam, że bardzo często ten drugi temat jest pomijany, czyli pójdziemy sami, coś powiemy, no a potem to już tam powiedzmy gdzieś yy, staje się to kwestią publiczną. Nie, właśnie ma nie stać się jeszcze kwestią publiczną. Yy, powinien być, powi- powinien się pojawić ten drugi etap. Myślę sobie, że bardzo często jest on pomijany, a jest bardzo ważny. Jest bardzo ważny, jest takim pośrednim etapem pomiędzy właśnie uczynieniem czegoś faktem znanym, a faktem znanym tylko nam. Czyli bierzemy kogoś ze sobą. I tu się pojawia praktyczna kwestia, kogo ze sobą wziąć, czym się kierować. No i tutaj jakby ten fragment tam nie podpowiada, natomiast patrząc tak trochę z perspektywy duszpasterskiej, myślę, że możemy pójść jednym z dwóch tropów. Jeden trop to jest taki, że jeśli znamy tę osobę, to powinniśmy wybrać kogoś, kto, kogo ta osoba szanuje. Czyli powinniśmy się kierować po prostu tym, żeby ta osoba, którą, którą gdzieś wprowadzimy w ten temat, żeby była osobą na tyle dojrzałą, żeby nie wygadała, nie rozgadała, a jednocześnie, żeby była taką osobą, która no, rzeczywiście sprawi, na tyle, na ile jesteśmy w stanie rozpoznać tą sytuację, że ta osoba, która błądzi, zostanie właśnie dzięki jej świadectwu, jej potwierdzeniu tej sprawy, że ona się zgodzi z nami, powie, słuchaj, to jest poważna rzecz, nie wolno tak robić, to jest złe, zostaw to, albo zniszczy cię to, jakkolwiek. Ale żeby to była osoba, która rzeczywiście ma pewien autorytet u tej osoby, którą napominamy. Myślę sobie, że to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, żeby właśnie kierować się dobrem tej osoby i wybrać osobę, którą ta osoba szanuje. Więc to jest chyba takie jedno kryterium. I myślę sobie, że w takiej sytuacji powinniśmy się z tą osobą spotkać, wprowadzić trochę w kontekst, dlaczego tak jest, co się wydarzyło, jak to widzimy. No i się umówić, umówić się później z tą osobą, która, która błądzi. Druga opcja jest taka, jeśli takiej osoby nie znamy, albo jest nam ciężko orzec tak naprawdę, kto taką osobą powinien być, no to powinniśmy po prostu pójść do jakiegoś czy starszego, czy pastora, czy członka rady zboru, czy może pastorowej, jeśli to jest kobieta, i to są powiedzmy takie kwestie powiedzmy bardziej no, intymne, związane z, z życiem, no generalnie z jakimś przywódcą rozpoznanym w naszym zborze. Oczywiście też poprosić o dyskrecję w tej sytuacji. To się powinno rozumieć samo przez się, ale nie zawsze może tak jest, więc lepiej to wyrazić, zwerbalizować. I, i wtedy w jakimś sensie można powiedzieć, no kierujemy się tą taką logiką bardziej formalną, rozpoznaniem Kościoła już wyrażonym właśnie w takiej strukturze zboru. Jakby nie patrzeć, myślę sobie, że właśnie ta druga, drugi etap jest bardzo ważny. Powinniśmy sobie wziąć do serca, żeby ten drugi etap się pojawił i myślę, że powinniśmy również w takiej sytuacji liczyć na to, modlić się o to, żeby, żeby to po prostu zadziałało, żeby nie, nie trzeba było pójść dalej. Także życzę Wam właśnie takiej mądrości, jeśli macie taką sprawę, a jeśli ktoś Was napomina z drugą osobą, to docencie to, że ta osoba naprawdę trzyma się biblijnych zasad. No i niech nas Pan Bóg prowadzi w jednym i w drugim przypadku, żebyśmy właśnie szli Jego drogą, żeby to napomnienie spełniało Boże cele. Niech tak się dzieje. Panie, dziękujemy Ci za to, że ustaliłeś zdrowe wzorce, dobre wzorce. Dawaj nam, Panie, ulegać im, dawaj im, nam stosować je w naszym życiu i, i pomagać sobie nawzajem, abyś Ty był, Panie, uwielbiony. Z Bogiem, do zobaczenia.